Dobra, jesteśmy z powrotem. I zrobiliśmy chaty.
Co?
Jak widzicie, fajne chaty zrobiliśmy, o, tutaj. Nawet pranie powiesiliśmy.
No.
Dobra, idziemy.
Co to ma?
Idziemy sieć.
A to ty kurde, gdzie ty biegniesz? Posrało cię!
<laughs> A czemu ty biegniesz za mną, jak idiot?
<laughs> Nie wiem.
Jezu.
A! Nie wierzę.
What the... No nie, mogłeś wcześniej go zabić, idioto.
Ach. <laughs>
<laughs>
Ale ja nie.
Ale ja nie wiem.
Aha! Jestem pierwszy, pierwszy raz. <laughs>
<laughs> Kurde! Nie, jeszcze gorzej mi idzie na tej mapie niż na tamtej, żal. <laughs> O, piękny head teraz poszedł.
Co, to nie twój?
Mój.
Nie.
Tak.
Twój?
No, a kogo, kurde?
A.
Misia Joko, haha.
Chyba Gogo.
<laughs>
Tylko nawet się na bajkach nie znasz, Fagasie.
No właśnie. Sorry.
Online. <laughs>
O, radar. Wiem, że Gambie jak idiot. No, co jest? Nie mam radaru? What the fuck?
O nie! Jezu, Claymore. <laughs>
Defusing. Dobra, mam nalot.
Gumball 3000. Ah.
Czekaj. Gdzie to rzucić? No kurde, akurat się skończyło. Gdzie to teraz rzucić? A pierdzielę, tu rzucę.
Spanikowałeś i rzuciłeś, co?
No. Ciekawe, czy kogoś zabiję. <laughs> Wiedziałem, że nie.
Nie.
Kurde,
Bo kurde, przecież na mapie masz zaznaczone czerwonymi kropkami cele.
No właśnie nie mam. Tym rzecz.
Jak to nie? Wszyscy mają.
Jak to wszyscy? Co to?
No na locie, zawsze jak dajesz na lot, to masz tam kropkę.
What the fuck? Czemu go nie zabiło? Ej, no kurde, co za gówno. Ja pierdzielę, no.
Ja go zabiłem. To ja jestem kill.
Kurde.
He no! Czemu to takie tłus?
Te.
Nie wiem, o co chodzi.
Też nie wiem, kurde. No kurde, nie uciekaj ode mnie.
O nie!
Kurde, co idzie przejść, żal. No nie, będę miał ZSD.
O jeez.
Jezu. Nie! Kurde, ładowało mi się, no. Co ja miałem zrobić?
Mapa?
Nie ma, po co ty pozrobić? Na moim komputerku zarąbistym.
No defusing!
Cicho, że siedzi.
Dobra.
No, przepraszam. Z boku.
Mhm.
<laughs> O kurde. Co za kapusta. Tu, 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 tu. <laughs> Tu, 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 tu. No i dupa i kurde hut. Raczej tego, hitshot. Raczej headshot. Raczej no. Kurde! Co jest grane? No def. Jezu, no co za idiota, giń! No nie, męczennik jeszcze, co za idiota.
Garbage.
Ładuj się, idioto, ładuj się. Gdzie on jest? Tutaj jest. Kurde, co to miało być? Ten idiota ma jakiś wyższy ping, czy nie? Aha, mam zrąbane staty i tak pierwszy jestem, ja pierdzie.
A ja jestem drugi. Jeszcze gorsze mam staty.
Czekaj, ja im tam rzucę zaraz granata. Proszę bardzo. Kogoś zabiję, nikogo nie zabiłem, żal. Ale może teraz z tego, ze śniporki. Teraz kogoś pierdzielło? Nie, pierdzielło, bo jak, po co? Odsuń się. Nie smarkaj, idioto, teraz.
Nie smarkam, posrało?
Nie, no kolejny męczennik, no widzicie, co za idioci tutaj są.
Nie. No.
Kurde, jeszcze z krowy mnie zabił idiota.
Shit.
<laughs> O nie! Kolejny, kurde, ile tych męczenników tam jest?
Double!
Jezus Maria.
Ocz, bar.
Tu. Jestem. Dobra. Defusing. Akurat teraz musiał się załadować. Dobra, tam. Wezmę jego broń, hyhy. Jestem kradziejem. <laughs> Jezu.
A nie, coś w nosie użarło mnie w nos.
<laughs> The fuck? Kurde, nie ładuj się.
Wiem, że to dziwne, ale na serio, użarło mnie coś w nos.
<laughs> Nie, granat. Ała.
Ten wrzask to kurde by był, jakby mi ktoś Nieważne.
Jakby cię ktoś zgwałcił.
Co ty?
<laughs>
Chyba.
A co? Nieważne.
Co?
Nic. Nic nie mówię. Nic nie mówię.
Ty kupa jadzie.
Kupo jadzie. Sam jesteś jadzia. Jezu.
Defusing! No, lepiej.
Cicho się siedzi, kurde, w końcu.
Ale Hilbert mnie inspiruje.
Tutaj widziałem, no. Przechodź, że. Przechodź, że.
Heno!
Dobra.
A nie. <laughs>
<laughs>
Ja się dziwiłem, co mnie tak smyra cały czas po brzuchu?
What the fuck?
A to okruszki. <laughs> Pierdzielałem. <laughs> Ja się dziwię, co to jest.
Jezu. Kurde, no nie udało się killing spree zrobić, żal.
Czasami to jestem taki jakiś upośledzony.
Czasami? No, czasami.
Czasami.
No nie! Męczennik zasrany.
O! Boże.
Muszę kanapkę zjeść. Tutaj widziałem kolesia, ale już go nie ma. Znaczy kolesia, przeciwnika. Jezu, jak Hilbek mówię już. <laughs> Kolesia! Zauważyłem.
Pani od WDŻ to mówi, że zachowujemy się jak przedszkolaki. A to nieprawda.
<laughs> Bo my jesteśmy już pierwszej.
Sprzęt. Jesteśmy już dorośli.
Co?
My mówić ci przez ży. Kropka.
Jezu! Głupia.
No defuzi. Ale nie jestem ostatni.
Kurde, drugi jestem, żal. No, kurde, głupia. Helikopter. <laughs> Głupia helikopter.
O. Dobra. Męczennik oczywiście idiota ma.
Aha, ja wlazłem w głowę. A ja mam radar, nie wiedziałem.
Dobra, jestem pierwszy. Czyżby drugi raz z rzędu bym był pierwszy. A tutaj prosto na serio się zabija na tym serwerze. Nie wiem, on jest prosty ogólnie.
No tak jak go tam ci ty ja mówię zawsze. A ty nie wiesz, o co chodzi. To teraz ja nie wiem, o co chodzi.
No bo nie. Kurde, nie teraz. No patrz, jestem drugi. <laughs> Boże, no. Na koniec kogoś muszę zabić.
Ja już nawet.
Kurde, giń! No. Wezmę jego desert, szybko kogoś jeszcze zabiję z tego deserta. Nie zabiłem, ale wyzwanie zakończone, gracz drużynowy 1, fuck yeah.
18, 20.
Dobra, to teraz jeszcze pokażemy końcowe staty.
<laughs> Nie, defuj.
I będziemy kończyć. No, już prawie tutaj podporucznik, jak widzicie, mam. Gram dopiero od tygodnia. Od pierwszego.
Prawie jak to widzicie, mam ostatnie 18, 8.
No.
Jezu, 28.
No, więc my się żegnamy.
1, 8, 8.
No to cześć.
Co?
To my się żegnamy, cześć.
A, to cieba.